Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych od 2010 roku.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie ponownie z Krakowa, z Kongresu Deweloperskiego organizowanego przez Polski Związek Firm Deweloperskich. Tym razem moim gościem jest pani Natalia Sawicka, Vantage Rent oraz Polski Związek Firm Deweloperskich.
Dzień dobry.
Witam Pani Natalio.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana.
Pani Natalio, rozmawialiśmy już z innymi gośćmi na temat tego, jak wygląda sprzedaż, jakie są problemy, jakie są postulaty deweloperów, ale też i dane dotyczące samego rynku, czy chociażby portali, które zajmują się sprzedażą i agregują takie dane. I dużo rozmawialiśmy o budowaniu, o sprzedaży, o nowych technologiach. No i teraz dochodzimy do bardzo ciekawego tematu, bo przecież to nie jest tak, że wszyscy mieszkania w Polsce kupują tylko i wyłącznie, ale jest też sporo osób, firm, które wynajmują i potrzebują coś wynająć. No i teraz to nas sprowadza do pojęcia PRS i czy on zmieni oblicze polskiego wynajmu w najbliższym okresie.
No tak, prawda. Jeżeli chodzi o dzisiejszą tematykę, jeżeli chodzi o kongres, to głównie skupiamy się na tej części zaspokajania potrzeb mieszkaniowych szeroko pojętych i tutaj była koncentracja właśnie na temat sprzedaży mieszkań, jak generować większą ilość dostępnych mieszkań na polskim rynku. Ale tak jak Pan stwierdził, mieszkania to nie tylko mieszkania na sprzedaż, ale również na wynajem. Ponieważ mamy szeroką grupę osób, które no niestety z różnych przyczyn albo nie mają zdolności finansowej na tą chwilę, aby nabyć takie mieszkania, a może z drugiej strony też nie chcą, bo patrzą na temat mobilności, na temat tymczasowości, jakim jest traktowany mieszkania na wynajem. Oczywiście no, my mamy zakup mieszkań jako Polacy chyba trochę w DNA, że mamy takie poczucie, to jest poczucie bezpieczeństwa dla nas, takiej stabilności, lokaty kapitału własnym, że coś zostawimy po sobie dla dzieci, dla rodziny. Natomiast ten najem mieszkania nie jest jakby celem, ale jest takim przystankiem często dojścia do własności, że to jest na chwilę. Ale z czego to wynika? No bo polski rynek mieszkań na wynajem, no to w większości tak naprawdę to jest w rękach prywatnych. No w zasadzie takich, że wynajmujemy od osób fizycznych te mieszkania. Takich mieszkań mamy, szacuje się około 1 300 000. Natomiast powoli wchodzi też grupa ta odnoga nowa rynku nieruchomości, czyli właśnie ten PRS nasz, czyli mieszkania na wynajem, typowo. I tutaj chciałabym pewnego rodzaju rzecz odczarować, że te mieszkania, które są kupowane czy to przez duże fundusze, najczęściej to są podmioty w tym momencie zagraniczne, to nie jest tak, że te mieszkania są kupowane i później trzymane jako, nie daj Boże, wzrost tylko wartości nieruchomości, tylko szybko wykańczane i wpuszczane na rynek. I to widać, że zapotrzebowanie na to ze strony właśnie rynku, na te mieszkania na wynajem, te profesjonalny najem jest bardzo duże, patrząc chociażby pod tym, że wszystkie fundusze, które są obecne na polskim rynku, jakby platformy, mówią o swojej tak zwanej stopie obłożenia tych nieruchomości na prawie 98%. Ile takich mieszkań na wynajem w tym momencie jest? To odpowiadając na to pytanie powiem, sama sobie <laughs> odpowiadając, mamy w tym momencie szacunki mówią o około, zakończymy ten rok na poziomie 20 tysięcy mieszkań.
Bardzo proszę.
Patrząc na to, co mówię, że mamy 1 300 000 mieszkań na wynajem, a tutaj jest 20 tysięcy,
No właśnie, w zeszłym roku dane były takie, że rynek PRS-owy stanowił 0,1%.
to jest, dalej jesteśmy tą marginalną częścią.
Mhm.
Oczywiście nas widać w większych miastach, bo tam się koncentruje jakby w większości te mieszkania, które są budowane na wynajem, czy też zakupowane od deweloperów, bo może być taki model, jak na przykład działa w tym momencie Vantage Rent, że my sami sobie jakby budujemy w ramach naszej grupy kapitałowej i później je komercjalizujemy samodzielnie, ale mamy też takie projekty, które kupujemy od zewnętrznych deweloperów, którzy po prostu nam te budynki budują. Więc patrząc na skalę rynku, to naprawdę tego nie jest za dużo. Oczywiście będzie coraz więcej, ale to nie będzie tak, patrząc na strukturę naszego rynku polskiego, że my zdominujemy tą przestrzeń. Absolutnie nie. Ja bardzo się cieszę, że te mieszkania na wynajem są też kupowane przez osoby prywatne, no bo bez nich to tak naprawdę powiedzmy te osoby, które nie chcą lub nie stać w tym momencie na zakup mieszkania przez to, że problem mamy w tym momencie z bardzo wysokimi stopami procentowymi, mamy najwyższe stopy procentowe w Unii Europejskiej, to powoduje, że część osób po prostu nie ma zdolności kredytowej.
Zapraszamy wszystkich do sali numer 1.
W związku z tym widać też to, jakie jest obłożenie w tym momencie na rynku najmu, no bo te osoby, które nie są w stanie nabyć tego mieszkania, no to z automatu kierowane są kierują się na rynek najmu. Ja też widzę, że przez to, że pojawiają się takie podmioty jak my, czyli które profesjonalnie zajmują się wynajmem mieszkań, to budujemy powoli to, co jest takim fundamentem mieszkań na sprzedaż, czyli to poczucie bezpieczeństwa i długoterminowości. Bo my jako platformy te mieszkaniowe na wynajem, dla nas szalenie istotne jest słowo długoterminowość właśnie I stabilność. Czyli my bardzo lubimy klientów, którzy chcą z nami na dłużej się związać, bo dla nas operacyjnie jest to po prostu łatwiejsze. Nie mamy rotacji, klient jest zadowolony, bo tak naprawdę wynajmuje od instytucji, która nie wchodzi jemu, jakby mówiąc, w butach do jego mieszkania, czuje się jak w domu, u siebie. I to jest po prostu istotne z naszego punktu widzenia. Więc sądzę, że my też przez takie dobre praktyki i też ustrukturyzowane tematy związane z umowami najmu też trochę będziemy profesjonalizować ten rynek pod tym kątem i budować relacje z tymi najemcami, podobnie jak to się dzieje, po prostu budować społeczności tych naszych najemców. Więc wydaje mi się, że PRS jest potrzebną odnogą rynku nieruchomości. Nie obawiam się, żeby ten rynek zdominował, czyli powiem tak, to nie może być też tak, że odpowiadając trochę na pytanie, kupowanie czy wynajmowanie, że ta wajcha jest albo za bardzo w jedną, albo za bardzo w drugą stronę.
Zapraszamy wszystkich na salę numer 1.
Dywersyfikacja na rynku jest bardzo potrzebna, więc i kwestie związane z zakupem mieszkań i wynajmem. Oczywiście my nie odpowiemy na wszystkie zapotrzebowania związane z wynajmem mieszkań, bo niestety część osób jest w tak zwanej luce czynszowej, czyli nie stać ich na wynajem mieszkań na komercyjnym rynku, potrzebują innej formy budownictwa. Więc ja też tutaj powiem otwarcie, że ja jestem jakby też zwolennikiem tego budownictwa społecznego, które powinno się rozwijać, które jest w tym momencie marginalną częścią naszego rynku. Więc pewnie to będzie stopniowo się też zwiększać i będzie to elementem jakiejś polityki mieszkaniowej. No to jest, teraz to jest gorący temat, tak? Polityka mieszkaniowa, jeżeli chodzi o rząd, a właściwie dokładnie jej brak, jak ją tak naprawdę mądrze ułożyć, ale uważam, że powinniśmy my jako Polski Związek Firm Deweloperskich powinniśmy być ważnym głosem w tych rozmowach, bo jest nas ponad 300 zrzeszonych firm, my wiemy, co tam na tym rynku się deweloperskim dzieje i bardzo chętnie usiądziemy z rządzącymi do tego, żeby porozmawiać, jak tą politykę mieszkaniową kształtować, bo tak jak ja chyba jestem tym głosem, ja nie mówię, że wszystkie mieszkania muszą być na sprzedaż.
Jej brak na razie.
Trzeba zwiększać zasób mieszkań w Polsce. Luka podażowa jeszcze jest widoczna na naszym rynku. Ona się różnie kształtuje od różnych lokalizacji oczywiście. Natomiast co do zasady trzeba prowadzić działania takie propodażowe w tym momencie, żeby stymulować wzrost tych gruntów zdatnych do zabudowy, tak aby powiększać zasób, a tym samym, żeby była mniejsza presja na wzrost cen, bo widzieliśmy, co się po prostu dzieje zadziało w ostatnim czasie na rynku. Jeżeli chodzi ogólnie o rynek najmu, no to teraz my widzimy taką trochę stabilizację, jeżeli chodzi o czynsze. Oczywiście już historycznie patrząc, wojna na Ukrainie, napływ tutaj cudzoziemców, jeżeli chodzi o Ukraińców, tak.
Stymulował rynek naturalnie do wzrostu cen.
Teraz widzimy, że to troszeczkę się zmienia, że mamy odpływ trochę tutaj mieszkańców z Ukrainy czy z Białorusi, więc to wszystko się trochę nam tutaj zmienia ta struktura i o tym dzisiaj też na naszych panelach będziemy rozmawiać, bo jest jeden panel właśnie stricte przeznaczony pod PRS-y. Natomiast
A to jest, przepraszam, że wejdę w zdanie, ten odpływ czy zmiana struktur osób, które są zainteresowane tego typu rodzajem najmu, bo patrząc na ceny, to zazwyczaj PRS-y legitymują się wyższymi cenami w stosunku do na przykład ofert prywatnych, a mimo to oferty wynajmu PRS-owych rozchodzą się błyskawicznie zaraz po takiej inwestycji. Zapewne w odpowiedzi na to, co Pani wcześniej powiedziała, czyli co kieruje osobami, które chcą nawiązać tego typu rodzaj wynajmu, więc nie ma problemów z utylizacją potem i z wynajmem tych mieszkań, ale jeżeli teraz ma się zmienić jakaś struktura na rynku, to czy to będzie wpływać pozytywnie, czy negatywnie, czy na przykład zatrzymają się inwestycje, skoro będzie mniejsze zapotrzebowanie na wynajem, czy te ceny się ustabilizują, albo właśnie czy ma być ta luka, no bo wspomniała Pani o tym budownictwie społecznym, które jest potrzebne, no bo wiadomo, że mamy społeczeństwo jest tak nacechowane, że nie każdego stać
tak.
na drogi wynajem, ale jednak mieszkanie potrzebuje. Ktoś przyjeżdża za pracą do aglomeracji miejskiej, chce podjąć swoją pierwszą pracę i nagle okazuje się, że wynajęcie mieszkania może skonsumować 60-70% jego przychodów i ludzie łapią się za głowę. Więc jest potrzebny ten przekrój tych mieszkań dla każdego,
Jest potrzebna taka dywersyfikacja według już samego segmentu jakby najmu. Ja powiem tak, jeżeli chodzi o nasz rynek PRS-u, to u nas tak, patrząc na naszych najemców, to są obcokrajowcy i to tak naprawdę z różnych obszarów Unii Europejskiej i poza Unią, bo też tak trochę jest, że właściciele mieszkań prywatnych mają większy dystans do wynajmowania obcokrajowcom. My z tym problemu nie mamy, więc dużo naszych mieszkań jest wynajmowanych właśnie dla obcokrajowców. Mamy też taką politykę najczęściej, że okej, zwierzęta, dzieci, nie mamy z tym problemu, ponieważ my chcemy właśnie dla tego typu, dla tej grupy docelowej dostarczać właśnie produkty. Więc my nie mamy, tak jak niestety często czasami widzimy w ogłoszeniach, dla singli czy par bez dzieci i zwierząt, nie? Bo tak czasami się pojawia w ogłoszeniach, bo to jest dla nich najłatwiejsza grupa jakby docelowa, jeżeli chodzi o wynajem.
bo zniszczą parkiet.
Na przykład. Może być różnie. My z tym nie mamy jakby problemu w zakresie wynajmu, więc jesteśmy otwarci na właściwie wszystkie, na wszystkich chętnych w zakresie wynajmu tych naszych mieszkań, ale tak jak Pan zauważył, bardzo ważne jest, żeby w środku tego naszego, tej strefy wynajmu była również dywersyfikacja na te segmenty dla tych, co nie są w stanie na przykład właśnie na rynku komercyjnym wynająć tych mieszkań. Jeszcze wracając do tego, dlaczego u nas jest trochę drożej lub tak samo jak na rynku, bo to nie powiedziałabym, że my jesteśmy o wiele drożsi od rynku. Czasami jesteśmy w rynku, bym powiedziała, w tym zakresie, ale też pamiętajmy, że mamy tą nową substancję, bo wszystkie mieszkania, które wpuszczamy do wynajmu, to są nowe mieszkania, to są pierwsze zamieszkania lub tam któraś tura, druga czy trzecia maksymalnie przy tych rocznych umowach, więc to są też nowe mieszkania, które z reguły na rynku są po prostu w tym wyższym segmencie cenowym, tak? Patrząc na to, ale też mamy zdywersyfikowane pod względem lokalizacji, bo to są albo centralne, mogą być albo peryferyjne lokalizacje, więc ceny też się różnią w zależności od lokalizacji. Ale wracając jeszcze do tego najmu dla tych innych grupach, czyli tego budownictwa społecznego, no bo ostatnio chyba czytałam, że gdzieś ministerstwo mówiło, że przez 8 miesięcy tego roku zakończyli budowę 3000 mieszkań. To tak naprawdę to są około 2% wszystkiego, co się buduje. A w tym samym artykule była mowa, że jest potrzebne 120, mają 123 tysiące chętnych na tego typu formy zamieszkania. Jak widać, te potrzeby najmowe są duże i my tak jak patrząc na branżę, jako na deweloperów, no są pewnego rodzaju narzędzia, jak na przykład ustawa, która na tą chwilę jest martwa, jest to lokal za grunt. Czyli to jest taka formuła, że gmina nie pobiera pieniędzy jakby od dewelopera za zakup tego gruntu, tylko odbiera je w mieszkaniach. Czyli deweloper, załóżmy, nie wiem, 20% mieszkań, czy tam 10% mieszkań oddaje dla gminy w zamian za ten grunt. No i gmina z automatu dostaje mieszkania, które może wprowadzić do obrotu w ramach najmu.
Ale to jest martwe, tak? Pani powiedziała, że to jest zapis,
No to jest, ustawa jest jakby, ona istnieje, ale nie jest jakby, nie, tam chyba słyszałam, że są z 4 gminy, które z tego,
nikt z niej nie korzysta. Ale to gminy nie chcą, czy deweloperzy nie chcą?
sądzę, że bardziej gminy nie chcą. Bo tam jest, że może być zarzut, że to jest, nie ma moim zdaniem odpowiednich wytycznych do tego, jak to stosować. Jakby były lepsze instrukcje, jak wdrożyć taką ustawę, to na pewno by było więcej chętnych do tego, żeby z tego typu rozwiązania po prostu skorzystać.
A po drugiej stronie deweloperzy dzisiaj tu obecni mówią plan ogólny do końca 2025 roku.
Tak.
Gminy nie podjęły jeszcze za specjalnie przygotowań. Padła taka dzisiaj cyfra, że raptem 1000 gmin dopiero zaczęło planowanie. Mamy 15 miesięcy zostało, bo to jest do końca 2025 roku. Co z pozostałymi gminami, co z urbanistami, bo ja też się zapytałem, no to jak to będzie na kolanie, czyli coś, co miało zastąpić prowizorkę, może się okazać, że będzie zastąpione czymś na szybko robione.
No jest to zagrożenie i to jest też zagrożenie znowu do tego, czego mówimy, czyli do strony podażowej. No bo jak nie będzie tych planów, to nie będzie uwalnianych gruntów do tego, żeby realizować na nich tak potrzebne inwestycje mieszkaniowe. Więc tutaj no, na pewno jest dużo, dobrze, że dużo mówimy na ten temat na kongresie.
Dobrze, że są przedstawiciele samorządów u nas, tak.
Na kongresie samorządy też są właśnie,
Więc niektóre dopiero jeszcze kończą zbierać na przykład uwagi do planów ogólnych i dopiero teraz rozpoczynają pracę nad ich tworzeniem, więc jest sporo zagrożeń przed nami w tym temacie, no i które będą miały implikacje zarówno dla tej części sprzedażowej, jak i dla najmowej.
a zegar tyka.
A zegar.
Natalia Sawicka, Vantage Rent i Polski Związek Firm Deweloperskich był moim Państwa gościem z Kongresu Deweloperskiego w Krakowie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Pani Natalio za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.